Czy gonisz za tytułami? Jak ważne one są dla ciebie w twoim życiu? Witaj, nazywam się Radosław. Jestem ci bardzo wdzięczny za dołączenie do mnie w tej podróży do stworzenia takiego sposobu myślenia, nastawienia przedsiębiorczego. Zanim uciekniesz, zanim się wycofasz, poczekaj. To nie znaczy, że musisz być przedsiębiorcą, to nie znaczy, że musisz być biznesmenem, to nie znaczy, że musisz być jakimś liderem. <clears throat> Chodzi o to, że to nastawienie pomaga ci znaleźć tu i teraz radość, szczęście, satysfakcję, być ciekawym świata, ciekawym życia, ciekawym nowych, ekscytujących doświadczeń w dążeniu, w tej podróży, w tym dążeniu do swojego celu, do swojego marzenia, do spełnienia swoich marzeń. No i cała sytuacja z tym prowadzeniem, to niekoniecznie musi być prowadzenie w pracę, kierowanie w pracę, bycie kierownikiem, bycie na jakimś stanowisku. Równie dobrze to się sprawdza w rodzinie, w kręgu przyjaciół, wszędzie. Takie prowadzenie, przewodzenie. Co mnie zawsze odrzucało i przy, po przyjeździe do Irlandii trochę się śmiałem z tego, żartowałem sobie, że ja uciekłem z Polski dlatego właśnie, że w Polsce kładziemy tak wielki nacisk, żeby mówić do siebie pani, pan, wszelkie, a już jak ktoś zapomniał, jeżeli ktoś miał jakiś tytuł doktora, magistra i ktoś zapomniał tego użyć, o matko. Przynajmniej w tym środowisku, w którym ja byłem, no niestety, bardzo duży nacisk był kładziony na to, co mnie zawsze tak trochę odpychało. Sam mam kilka tytułów, no ale co z tego? Nigdy ich nie używałem. Nie uważam ich za coś, co jest mi potrzebne do czegokolwiek. Owszem, jestem wykształcony, zdobyłem, ale tyle, co z tego? Tak naprawdę, co ja, co ja myślę, co ja o tym wszystkim myślę, to te wszystkie tytuły, to wszystko, te wszystkie takie proszę pana, proszę pani, panie doktorze, panie profesorze, pan, to takie świecące opakowania na pustych pudełkach. Bez urazy dla tych pudełek. <laughs> Tak naprawdę my, ludzie, pragniemy czuć się połączeni, czuć połączeni się z kimś, kto jest autentyczny, prawda?
Jeżeli jesteś, jeżeli ci sprawia przyjemność, jeżeli owszem, tak głęboko w sercu, nie dlatego, że bo tak społeczeństwo wymaga, ale tak głęboko w sercu, jeżeli czujesz, że te wszystkie tytuły są dla ciebie ważne, okej, w porządku. Dla mnie nie. Ja tu ci przedstawiam swoją wizję. Nie musisz się z nią zgadzać. To w porządku. My tak naprawdę chcemy połączenia, takiego spełnienia, takiego połączenia z ludźmi, którzy są autentyczni, którzy są sobą, tak? Nie, nie połączenia z tytułami. Nie potrzebujemy połączenia z tytułami ludzi. I właśnie tu cała, cała ta rzecz polega na tym, żeby prowadzić z serca. Wiele razy spotkałem się w swojej karierze, w swoim życiu z ludźmi, którzy nie mieli żadnych tytułów. Byli na wysokich stanowiskach, ale nie mieli żadnych tytułów naukowych i tak dalej. Nie, nie byli w ogóle zainteresowani tym, żeby używać ich tytułów z pracy, ale byli otwarci. Prowadzili z serca. Byli zainteresowani tym, co się dzieje z ludźmi. Naprawdę zainteresowani. I właśnie o to chodzi, o to, żebyśmy tworzyli takie połączenia z ludźmi. Po, do, to daje nam tak naprawdę poczucie sensu życia, takiego celu w życiu. Więc zmień swoje może myślenie na temat tego, jak ważne są te wszystkie tytuły. Owszem, wykształcenie jest ważne, ale do czego ci tak naprawdę potrzebne są te tytuły? By pokazać, o, bo ja zdobyłem, bo ja się nauczyłem? Brawo ty! Z całym szacunkiem, naprawdę, z całym szacunkiem doceniam wszystkich tych, którzy poświęcili lata na naukę, na <clears throat> zdobycie jakiegoś tytułu. Nie rozumiem tylko, po co się tak aż, aż tak tym chwalić. No ale to moje. Tak naprawdę zacznij się zastanawiać nad tym, co jest dla ciebie naprawdę najważniejsze, tu w sercu, co czujesz, że jest dla ciebie naj, dla najważniejsze i dlaczego to jest dla ciebie takie ważne. Zadawaj sobie codziennie te pytania i zadaj sobie też pytanie, w jaki sposób, tak z serca, możesz wpłynąć na życie innych ludzi. Może twoich bliskich, może społeczeństwa, może całego, całego świata. Czemu nie? Zapytaj się, jak możesz wpłynąć na innych ludzi? W jaki sposób możesz właśnie mieć ten wpływ taki pozytywny na świat, na życie innych. Pamiętaj, że te wszystkie tytuły to one przeminą. Jeszcze trochę nikt o nich nie będzie pamiętał.
Ale prowadzenie takie właśnie głębokie, takie prowadzenie z serca, to jest to, co ludzie zapamiętają. Za jakiś czas nikt nie będzie pamiętał, że tak, tam był taki Radek, który był doktorem, czy miał tytuł doktora, czy profesora, ale będą pamiętać, że był Radek, który z serca pytał się, jak się czujesz, w czym mogę ci pomóc, jak mogę ci pomóc. Więc zastanów się, czy naprawdę te wszystkie tytuły są takie ważne. A tu i teraz ja ci z całego serca życzę wielu błogosławieństw.